Orędzie fatimskie dotarło do Polski stosunkowo wcześnie, bo już w latach 40. ubiegłego stulecia. Pierwszym sanktuarium ku czci Maryi z Fatimy była Turza Śląska. Z kolei w Tarnowie powstały tłumaczenia pieśni fatimskich. Ktoś kiedyś powiedział, że pomostem między Rosją a Fatimą jest właśnie Polska. Jakżeby więc w naszej ojczyźnie mogło zabraknąć miejsca szczególnie poświęconego Pani Fatimskiej? Tym miejscem jest to sanktuarium, do którego przylgnęło miano Polskiej Fatimy. Zapraszam w podróż do Narodowego Sanktuarium Matki Bożej Fatimskiej w Zakopanem na Krzeptówkach.
Powiadają, że cudów nie ma. One są, te wielkie i te małe. Z perspektywy tego miejsca tym wielkim cudem jest ocalone życie świętego Jana Pawła II, a ten mały cud to sanktuarium, obok którego stoimy, które powstało ze względu na to, że ówczesny ksiądz kustosz Mirosław Drozdek razem z wiernymi tutejszej parafii podjęli taką decyzję, iż ufundują sanktuarium będące wotum wdzięczności, jeśli Maryja ocali życie świętego Jana Pawła II, i tak się stało.
Ale jeśli te słowa pochodzą z ust Maryi, jeśli ludzie uczynią to, o co ich proszę, nastanie pokój, to mamy tu wręcz bezwzględną gwarancję, bo chyba tak wiarygodnego jak Matka Boża czy Pan Bóg nie ma nikogo. Więc jeśli samo niebo nam gwarantuje, że nastanie pokój, to nastanie. Tylko oczywiście zawsze jest to pytanie, co musimy zrobić.
Myślę, że fenomenem tego miejsca jest niepokalane serce Matki Bożej. Jak wchodzimy do sanktuarium, no to nie trudno nie dostrzec figury Matki Bożej z odsłoniętym, niepokalanym sercem i z tymi właśnie obiema dłońmi, jedna skierowana w dół w geście, że Matka Boża podnosi człowieka z życia w grzechu do życia w łasce, do świętości, a druga w geście uniesionej dłoni w górę, czyli błogosławieństwa. Więc jest to rzeczywiście miejsce, gdzie człowiek może spotkać się z Maryją jako matką, swoją matką.
Maj 1917 roku. Papież Benedykt XV wzywa kraje toczące wojnę do zawieszenia broni i do rozmów pokojowych. Działa dwutorowo. Do litanii loretańskiej dodaje wezwanie: Królowo pokoju, módl się za nami. Jednocześnie wzywa cały świat do wielkiej, błagalnej, dziewięciodniowej nowenny w intencji pokoju na świecie. Ostatniego dnia nowenny niebo posyła na ziemię swoją królową, która daje odpowiedź, jak zakończyć wojnę. Maryja 13 maja w Fatimie mówi: odmawiajcie codziennie różaniec, aby uzyskać pokój dla świata i koniec wojny. W trakcie objawień dochodzi też do przekazania niezwykle ważnego orędzia dla świata.
I na początku XX wieku Maryja na jednym końcu Europy mówi: czy pamiętacie, że jestem Matką Bożą Różańcową? I za chwilę na drugim końcu Europy zrodzi się system, który wymorduje dziesiątki, setki milionów ludzi. Pamiętacie, kim jestem? A więc Maryja nie tyle, można powiedzieć, że w Fatimie wprowadza coś nowego, tylko w sposób bardziej doniosły nam przypomina to, że jest Matką Bożą Różańcową i co znaczy różaniec. Przypomnijmy jeszcze raz. Maryja w Fatimie nie mówiła o różańcu. Mówiła o codziennym różańcu. To jedno słowo jest tu kluczem. Jeśli ma być różaniec, ma być codziennie.
Niewielu pielgrzymów wie, że polska Fatima ma w swoim posiadaniu bezcenną relikwię. Jest nim połówka kamienia, na której klęczał anioł pokoju, który przygotowywał dzieci w Fatimie na spotkanie z Królową Nieba. Figura stoi w tym miejscu nieprzypadkowo. Ma przygotować pielgrzymów na spotkanie z Maryją, której łaskami słynąca figura znajduje się w tej kaplicy, do której zaraz wejdziemy, a która jest sercem tego sanktuarium.
Księża Pallotyni przybyli tutaj w roku 1951. Zakupiono tutaj małą działkę z małym domkiem i tak rozpoczęła się historia obecności pallotynów na Krzeptówkach w Zakopanem. Ta historia jest ubogacona, albo fundamentem tej historii jest przede wszystkim dar błogosławionego Stefana kardynała Wyszyńskiego w postaci figury Matki Bożej Fatimskiej. W 1961 roku na terenie Polski pojawiły się trzy figury Matki Bożej Fatimskiej przywiezione z Portugalii i złożone na ręce kardynała Wyszyńskiego. Ksiądz kardynał Wyszyński, prymas tysiąclecia, jedną z nich przekazał pallotynom na Krzeptówki Z informacją, by Matka Boża Fatimska chroniła Polskę od południa. Od tej figury tak naprawdę wszystko się zaczęło, otrzymanej od księdza prymasa, ponieważ pallotyni później przez ćwierć wieku jeździli z rekolekcjami fatimskimi, różańcowymi bardziej, ponieważ orędzie fatimskie było zakazane ze względu na akcenty polityczne, tak uważano, dotyczące Rosji. A pallotyni mimo wszystko potrafili jakoś to przekroczyć i głosili orędzie Matki Bożej Fatimskiej przez ćwierć wieku, aż zdarzył się zamach na placu Świętego Piotra, a w konsekwencji cud ocalonego życia świętego Jana Pawła II, który jest drugim fundamentem tego miejsca.
13 maja 1981 roku Jan Paweł II zostaje ranny w zamachu. Świat wstrzymuje oddech. Wierzący wypełniają świątynię i błagają o cud ocalenia dla następcy świętego Piotra. Tragiczna informacja dociera również tutaj, na Krzeptówki. Między godziną 20 a 21 zostaje podjęta decyzja, że jeżeli Matka Boża uratuje życie papieża, to w tym miejscu górale wzniosą świątynię zadedykowaną właśnie Maryi. W przeciągu 5 lat powstaje taka świątynia poświęcona Matce Bożej Różańcowej z Fatimy. Data 7 czerwca 1997 roku staje się najważniejszą w historii tego sanktuarium. Przybywa tutaj nie kto inny, ale sam cudownie ocalony Ojciec Święty Jan Paweł II, by podziękować Maryi za uratowanie życia, ale i dokonać konsekracji tego sanktuarium.
I w pierwszym roku mego kapłaństwa miałem ten przywilej, jedyny chyba w życiu, że tutaj przybył Piotr, by konsekrować sanktuarium Matki Bożej Fatimskiej. I wszystko tego dnia było inaczej niż miało być. Miała być piękna pogoda, wszystko miało być naj dla papieża, a w górach spadł śnieg, to był czerwiec. W nocy lał deszcz. Wszystko było inaczej niż miało być. I również Ojciec Święty, zamiast przyjechać punktualnie albo być spóźnionym, bo tak zwykle bywa, to przyjechał przed czasem. I nie by konsekrować, tylko poprosił, by mógł przez 15 minut być sam w kaplicy Niepokalanego Serca Maryi. Dlaczego? Po co? No właśnie, bo była pierwsza sobota miesiąca.
I papież przybył wcześniej, by odprawić pierwszą sobotę.
To sanktuarium jest symbolem cierpienia. Cierpienia, które zostało zadane, dlatego jest takie ważne Ojcu Świętemu z jednej strony na placu Świętego Piotra, a z drugiej strony cierpienia, które towarzyszyło jemu przez cały jego pontyfikat. Ale też jest symbolem jedności ludzi złączonych wiarą, miłością z jednej strony do Boga, do Kościoła, do Pani Fatimskiej, ale też i do papieża, bo ta miłość sprawiła, iż powstało to piękne sanktuarium, które nawiedza rok w rok ponad milion osób.
Papież przyjechał do tego miejsca kierowany miłością i coś nam zostawił więcej niż do dzisiaj sobie może wyobrażamy. Nie tylko chciał poświęcić ten budynek. On dokonał konsekracji jako Piotr. A sama konsekracja. Papież miał uczynić 5 krzyżyków z zwilżonym olejem krzyżma palcem. A co zrobił? Wylał cały olej krzyżma na ołtarz i go wcierał. Poplamił ornat, albę. On namaszczał ołtarz. Wszystko było inaczej. Wszystko było piękniej niż miało być. Tu był Piotr. I tego nie sposób zapomnieć.
Każdy pielgrzym wchodzący do sanktuarium zwraca uwagę na ten łaciński napis. Jego tłumaczenie brzmi: okaż, że jesteś matką. Autorem tych słów jest święty Ludwik Maria Grignion de Montfort, autor traktatu o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny. Jego relikwie umieszczone są po mojej lewej stronie przy wejściu do kościoła. On sam stał się wielką inspiracją dla Karola Wojtyły, by powierzyć swoje życie na zawsze Matce Bożej. Z kolei umieszczone po mojej prawej stronie relikwie Świętego Krzyża przypominają prawdę o tym, że Maryja stała się matką nas wszystkich w najtragiczniejszym momencie swojego życia, pod krzyżem swojego Syna, na Kalwarii.
Z tego, co pamiętam, to Jan Paweł II, kiedy był tutaj w sanktuarium, to ze wzruszeniem dziękował góralom i w ogóle ludziom Podhala za modlitwę, która była wsparciem i prośbą o ocalenie jego życia w dniu zamachu 13 maja 1981 roku i potem jeszcze przez kolejne tygodnie, dopóki Jan Paweł II, papież, nie opuścił kliniki Gemelli. Więc jeżeli mówił to bez wzruszenia, to znaczy, że było to bardzo bliskie dla niego miejsce i do tej pory jest. Bo później, kiedy już powstało sanktuarium, gdy święty Jan Paweł II osobiście konsekrował 7 czerwca 1997 roku, No to też codziennie w tym sanktuarium jest sprawowana w południe msza święta za Kościół Święty, za Ojca Świętego, wtedy za Jana Pawła II, dzisiaj też za papieża Franciszka. I codziennie też jest modlitwa różańcowa o 18:30 w intencji Ojca Świętego. Także jest to taka nieustanna łączność między Stolicą Apostolską a Krzeptówkami.
Wnętrze sanktuarium budzi zachwyt i podziw pielgrzymów, których wzrok natychmiast biegnie w kierunku głównego ołtarza. Znajduje się tam tabernakulum w formie monstrancji z promieniami, jednak niektórzy dopatrują się tutaj aluzji do tańczącego słońca, cudu, jakiego dokonała Maryja w Fatimie podczas ostatniego objawienia, by potwierdzić autentyczność swoich objawień. Nad tabernakulum znajduje się naturalnych rozmiarów figura Maryi, która przedstawia Matkę Bożą podczas czerwcowego objawienia, kiedy pokazała w Fatimie swoje niepokalane serce otoczone cierniami. Pielgrzymi powierzają Fatimskiej Pani swoje troski i nie kryją przy tym wzruszenia. Ich słowa najlepiej świadczą o tym, co teraz czują. Mówią: jesteśmy teraz w Fatimie.
To jeśli On do nas przemówił i powiedział, co mamy zrobić, by zmienić świat, no to właśnie trzeba prostoty dziecka, żeby sobie uświadomić, że jeśli Bóg mówi, to niezależnie jakie byłyby przeszkody, wszystko jest możliwe, żeby się zmieniło. Jeśli Bóg daje lekarstwo tak proste, jak różaniec, jak właśnie serce Maryi, nabożeństwo do niepokalanego serca Maryi, co wydaje się znów, rozum powie, to niemożliwe. Tak proste środki mogą zmienić świat. Dzieci mówią, że mogą. To właśnie przywołał pan Franciszka. Hiacynta wraca do domu i mówi, że jak będziemy odmawiać różaniec, to wnet wojna się skończy. Łucja była tak przekonana, że to się stanie jutro. A co dorośli? To się tylko z przekąsem uśmiechają. Dzieci, co wy wiecie? Wy wiecie, czym jest wojna? No to one dalej się modlą i co się dzieje? Wojna się kończy. No właśnie nam tego potrzeba, tej prostoty, tej świadomości, że jeśli tato mówi, to małe dziecko, jeśli ufa i kocha ojca czy mamę, to jest przekonane, że jeśli tato powiedział, to tak się stanie. Dla nas, jeśli Bóg powiedział, to tak się stanie.
Pierwsze Soboty dla Dzieci to inicjatywa, której organizatorem jest Sanktuarium Narodowe Matki Bożej Fatimskiej na Krzeptówkach. Jest ona skierowana do dzieci, ale daje możliwość uczestniczenia w pierwszych sobotach miesiąca całym rodzinom z dziećmi, rodzicom, dziadkom, rodzeństwu. Tutaj na Krzeptówkach tworzymy materiały, które są potrzebne do tego, by dzieci i rodziny właśnie w odpowiedni sposób Realizowały to nabożeństwo i spełniały wszystkie warunki, które przekazała dzieciom w Fatimie Matka Boża. Jest to spowiedź święta, komunia wynagradzająca, 15-minutowe rozważania oraz różaniec.
O Franciszku ja bym powiedział i przypomniał coś, co powiedziała Łucja, go charakteryzując. Gdyby on dorósł, to byłby człowiekiem, który by się niczym nie przejmował. A Hiacynta? A Hiacynta była pazerna. Moje dla mnie. Do takich dzieci przemówił Bóg, które w ciągu roku, niecałych 2 lat, z takich, można by powiedzieć, myślących o sobie, stali się świętymi. I tacy my jesteśmy, mamy też swoje słabości. I po to Bóg przemawia, żeby nam pomóc.
Te rozważania przygotowaliśmy w specjalny sposób, nazwaliśmy ten projekt Kwadrans Fatimski i są to rozważania, które w swojej formie zawierają właśnie rozważanie danej tajemnicy różańca, jest nawiązanie do wydarzeń, które miały miejsce w Fatimie, do słów Matki Bożej, do modlitw, które Matka Boża i Anioł Pokoju nauczył dzieci fatimskie oraz jest taka wskazówka dla dzieci, w jaki sposób te słowa i te wydarzenia mogą zaimplementować właśnie w swoim życiu.
W świątyni mamy wiele motywów związanych z Janem Pawłem II. Prezbiterium, które ma kształt tiary papieskiej, z kolei w piątej i 12. stacji Drogi Krzyżowej zamiast postaci Szymona z Cyreny i świętego Jana Ewangelisty widnieje nie kto inny, tylko sam Jan Paweł II. Ma on też poświęcony sobie boczny ołtarz, w którym są umieszczone jego relikwie. Wychodząc z sanktuarium, natrafiamy na pomnik papieża Polaka, który wyciąga swoje ręce ku monumentalnej panoramie Tatr. Ale to tylko kilka z rzeczy, które przypominają o związku Jana Pawła II z tym sanktuarium.
Niech ludzie więcej nie obrażają Boga. Już i tak został bardzo obrażony. To ostatnie słowa, jakie Maryja skierowała do dzieci podczas objawień w Fatimie. Pokuta, codzienny różaniec, Eucharystia to tylko niektóre z drogowskazów, jakie Matka Boża Różańcowa pozostawiła nam i całemu światu. Idąc za przykładem świętego Jana Pawła II, warto tu przybyć, powierzyć jej swoje troski, problemy, ale przede wszystkim oddać swoje życie. Będziemy mieli wtedy pewność, że jesteśmy zanurzeni w blask światła Boga, który przepływa na nas przez ręce Maryi. Bo cokolwiek by się nie działo, człowiek zawsze powinien mieć nadzieję i ufność w to, że Maryja kocha nas i chce dla nas jak najlepiej.